Dzień dobry, szanowni państwo. Z tej strony Tomasz Walhala 777 na Xie. No, chciałem poruszyć temat z państwem właśnie Jarosława Kaczyńskiego, tak? Tak jak przed chwilą w moim filmiku wspominałem o metodach działania PiSu, które mnie szkalowały, inwigilowali mnie, tak, uprzykrzali mi życie. No to właśnie zobaczcie, co dzisiaj powiedział Jarosław Kaczyński. Powiedział, że oczywiście ludzie wpłacają z naszej strony po grosiku, tak? No ja sam wpłaciłem, panie Jarosławie, jak coś. Pewnie wpłacę jeszcze tych groszy więcej. No i co powiedział Jarosław Kaczyński na to? Powiedział, że to jest utrudnienie im pracy, oczywiście będą musieli te pieniądze odsyłać, ale też będą wiedzieć, gdzie są silni razem. Zobaczcie, co to jest za człowiek. Zobaczcie, to jest człowiek, który w ogóle no nigdy się nie zmieni. No. Kaczyński po prostu zaczął znowu nam grozić, tak? To ja to odbieram jako osobistą groźbę do siebie, tak? Że po prostu, no co to znaczy? No te jego słowa odbieram w taki sposób, że poczekajcie, jak my wrócimy do władzy, to nasze służby was namierzą, prokuratura was za to ukarze, no nie wiem, jak to nazwać, no po prostu, no. Co, no, obozy pracy dla nas zbuduje Kaczyński, czy co? No, tylko panie Jarosławie, pan już chyba nigdy nie wróci do tej władzy, no. Czy ja jestem o tym przekonany, więc ja bym radził się lepiej zacząć przejmować sobą i swoimi sprawami karnymi, które mogą nadejść niedługo, za udział w zorganizowanej grupie przestępczej. <laughs> No bo jednak pan tutaj tym wszystkim dowodził, panie Jarosławie, więc raczej no, radziłbym się tym martwić, a nie tym, czy znajdzie pan silnych razem, czy będzie pan w stanie ich wskazać, bo wy już nigdy do władzy nie wrócicie. No, nie ma takiej możliwości w ogóle nawet. Nikt was nie dopuści do tej władzy. Ale zobaczcie, no, co to są za ludzie w ogóle, tak? Oni nadal próbują grozić. Chciałem też poruszyć ten temat, w którym powiedział, że posłowie PiSu mają wpłacać 1000 złotych na partię. No po prostu aż jak widziałem miny tych pisowców, którzy to zobaczyli, którzy to usłyszeli, przepraszam, no to jest niesamowite. A podobno posłowie Parlamentu Europejskiego do Parlamentu Europejskiego 5000 złotych miesięcznie. Powiem wam w ten sposób, i tak wielu, wielu posłów, czy tam europosłów planuje, wiadomo, rozstanie się z Kaczyńskim, więc no ja tutaj sukcesu nie wróżę wielkiego. No. A pozostali na pewno w tych czasach, kiedy no nie mają jakichś tam dopływów gotówki dodatkowych na takiej zasadzie, że ich rodziny pracują w spółkach Skarbu Państwa, no to na pewno nie będą chętni wpłacać nawet takiego 1000 zł dla Kaczyńskiego, bo dla nich jakieś to będzie już obciążenie, no. Tak jak mówię, no brać to są pierwsi, ale dawać komuś to już nie w tą stronę, nie? To już tak nie działa. <laughs> Także Kaczyński no tak naprawdę zaczyna się coraz bardziej pogrążać takimi wystąpieniami i to wszystko działa na jego niekorzyść. Zobaczycie, że no, ludzie zaczną się też od niego powolutku odwracać, tak. Ale tak jak powiedziałem, no, ten jego tekst o tym, że będą wiedzieć, gdzie są silni razem, to ja poczułem to jako groźba w moim kierunku. No nie wiem jak wy, ale uważam, że to była groźba z strony Jarosława Kaczyńskiego. Czy ja nie wiem, czy panie Jarosławie, czy pan próbuje nas nastraszyć, czy co? Bo to wygląda strasznie zabawnie. No. Wychodzi sobie taki starszy pan, który staje i nagle mówi, no będziemy wiedzieć, gdzie są silni razem. Czy ja nie wiem, bo ja w sumie nie należę do grupy silnych razem, to znaczy na pewno nie jestem w takiej grupie, w sensie takim, że oczywiście mogę się z tym hasłem zgadzać. Jest to fajna, jakaś tam fajna promocja nasza, ale tak naprawdę, tak jak wszyscy mówią, takiej grupy nie ma, panie Jarosławie, <laughs> więc to nie nietrafne. No i zobaczcie, taki człowiek, który wychodzi sobie, który tak naprawdę, ja przypomnę to, co mówią pańscy ludzie, panie Jarosławie, pańscy najbliżsi współpracownicy, czy ja naprawdę mam nazwiskami zacząć rzucać? Że pan jest tchórzem i wszyscy to mówią w PiSie. Wszyscy, którzy znają pana od lat 90. jeszcze. Powiedzieli, że takiego tchórza, wie pan co powiedzieli przy zakrapianym stole, w imprezie zakrapianej? Że takiego tchórza jak pan to nigdy nie widzieli, no panie Jarosławie, więc to o panu mówią pańscy ludzie najbliżsi, no to ja powiem panu szczerze, no naprawdę, no nie jest panu wstyd ogólnie wypowiadać takie rzeczy, skoro pana współpracownicy to mówią. Kiedyś pewien znajomy mi powiedział, że on musiał lawirować między braćmi, bo Lech Kaczyński, jaki był, taki był, ale był proeuropejski, tak mi powiedział. Natomiast Jarosław był, no, kierował się raczej zasadami ze wschodu, tak? No to chyba mamy odpowiedź, no. <laughs> To jest jaki. Zresztą nawet dzisiejsza groźba to tak naprawdę to tak wczesny Stalin, no. Także no, tak to dla mnie wygląda, nie? Znaczy mnie to bardzo mocno rozbawiło, tak, ale wiecie co? Ale też widzę, że to go zabolało może strasznie. Więc ta akcja jest naprawdę trafna. Bo znam troszeczkę Kaczyńskiego i wiem, że to go musiało mocno zaboleć, tak? Tylko że on jest śmieszny w tym, co mówi i opowiada, że on będzie wiedział, gdzie są silni <laughs> razem. To po prostu, no, panie Jarosławie, no pan naprawdę, no. Niech pan przestanie te głupoty pleść, bo to już jest nudne. Pan nie ma żadnej władzy, już miał mieć żadnej władzy nie będzie. No to już proszę sobie to wbić do głowy, to już się skończyło, nie? To już nie wróci nigdy. Nie wiem, czym pan dalej żyje, no. Naprawdę, no.
Tak samo jak wiem, panie Jarosławie, że zwraca się pan do Orbana o pomoc, no. Tylko zobaczymy, czy Orban wam w ogóle pomoże, bo być może tam już na was krzyżyk postawili, no. Ja bym wcale nie powiedział, bo słuchy chodzą, że dużo na pewno wam nie pomogą. Także wasze problemy dopiero się zaczynają. Tak jak powiedziałem i będę powtarzał to cały czas, ta jesień będzie piękną, złotą jesienią dla nas, a dla was koszmarem z ulicy Wiązów. <laughs> Także spokojnie. Będzie, słuchajcie, moi szanowni widzowie, no czasami można się przynajmniej pośmiać z pana Jarosława, nie? Powiedzcie sami sobie. Ja dzisiaj miałem nie najlepszy humor, ale jak usłyszałem pana Jarosława w telewizji, to od razu mi go poprawił, nie? Więc myślę, że to no tylko do tego już się pan Jarosław może nadawać, no bo może poprawiać albo psuć humor. Nie ma żadnego wpływu na realną politykę w Polsce, na szczęście już nie będzie miał, no. Tak więc naprawdę, no. No i tak to właśnie wygląda, więc dziękuję panie Jarosławie za poprawienie mi humoru. No mam nadzieję, że wam też poprawił, bo naprawdę było wesoło. Aha, i niech pan sobie obejrzy filmik z pana wystąpienia i oceni miny posłów i posłanek, którzy stoją z tyłu. Także chyba to mówi wszystko, panie Jarosławie, pana partii i o pana realnemu wpływowi na jakąkolwiek politykę. Już pana nawet oni nie chcą słuchać, panie Jarosławie. Kłaniam się.